Zejdzie niżej i luchnie wodę tu na to źródło.
WW2.
Tam, przy tym. Zaraz zobacz.
Samolot leci. A raczej dwa. Wow.
Luchnie pod wiatr.
No.
Drugiego tu. O, tamten będzie gasił teraz. Chodź tu sobie wyjść. Musimy wyjść przed ten. Luchnie, nad nami nisko przeleci.
Tak?
Zobacz, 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 zobacz. No. Wyleci z tego.
Jezu, ale takie te będzie.
Bardzo nisko przeleci.
Smocze wejście, takie wejście smoka.
Nad samymi drzewami. O.
Wow.
Ekstra, super, nie?
No. Fajnie. Jeszcze tego ma?
Ten drugi zrobi nalot.
To tony wody, nie?
No, około tony. No. Ale półtorej tony. Ten poprawi.
O, dym ugasł.
Elegancko.
Troszkę.
Zobacz, jak pociągnie. Z drugiej strony drzew. O.
3, 2, 1.
Nie, z tej samej. Puść. Teraz przeleci z
Ej, poczułem krople, a ty? Krople wody czuć. O, leci drugi. Takie kółko będą robić?
Nie wiem, czy ma jeszcze drugi zbiornik? Tak.
A skąd te samoloty są?
Podobno z Międzychodu gdzieś. Weź tak, zobacz tego, no.
Tak?
Czy ma drugi zbiornik? Chyba tak. Drugi nalot. Jeszcze niżej. Patrz, niżej jak drzewa leci. Nie widać go. <laughs> No zobacz.
<laughs> Wow! Ale ten stukot tych silnika, nie? Tam jest Janusz? Wujek? Co?
Nie, to jest ten. Ten poprawi drugi zbiornik.
Tam jest jeden, tam jest drugi.
Na YouTube'a wrzucimy.
No.
Nie?
Mhm. Powiem Kubie, bo Kuba zna nasz kanał.
No. Jeżeli byś pojechał do Kuby, to byś tego nie widział.
No.
Jeszcze ma wodę? Jeszcze, zobacz.
I drugi. A ten jak zasuwa.
Ten przeleci nad nami teraz.
A jakby mu coś nie wyszło?
Zobacz, zobacz, zobacz.
<laughs> Nie.
Nie, odbija ten.
No, nie widać. A ten...
Ugaszone, zobacz. Nie ma płomieni.
Skuteczne takie.
No, bardzo skuteczne jest.
Jeszcze jeden?
No, koło robią. Patrzą, to nie ma
Mhm.
Zawróci z tej strony.
Skąd oni czerpią tą wodę? Z jeziora?
Hmm?
Z jeziora czerpią wodę?
No, stoją zatankowane, one nie mogą tankować w locie. Tu leci. Odlatuje.
Tu z tej strony, z prawej. Zobacz tam. Ale się Jura. Koniec. Idziemy?
Hmm?
Idziemy?
Tak. Niech odleci ten. O, ten tak nisko koło nas przeleci. Niżej jak my, zobacz. <laughs> Filmuj go, filmujesz?
<laughs> No filmuję, filmuję.
Zobacz, jak fajnie. To chyba dla nas hece robi. Zobacz. Ale ekstra.
<laughs> Tutaj, ej, tutaj normalnie. <laughs> I tak epicko odleciał.
Super. Ten też przeleci nad nami. Ile był? Z 8 metrów od nas?
No, tutaj.
Więcej nie. Tutaj.
<laughs>
Ten też. A. Puści jeszcze wodę?
Poprawia chyba. Ale to kamera tak oddala o, nie wiem, o 10 metrów.
Au, problemy.
Ale moja kamera tak oddala o 10 metrów, to jest naprawdę blisko. Tam tego już nie widać na kamerze. Jakbym zwiększył bo mam na maksymalną akurat rozdzielczość.
Ekstra.
To jest trochę mniej jak HD. 680 chyba P. A 740 to jest Full HD. To jest HD.
Mhm.
1048 to jest HD. Full HD.
Ugaszone. Dobra, się wysikam i...
Pff. O Jezu, jaki pająk.
Ale fajna nie tak.
No. Pokażemy mamie w domu.